Zastanówmy się przez chwilę. Co jeśli jeden z kluczowych momentów w historii świata, w ogóle całej historii, zawisł na jednym wielkim nieporozumieniu? Właśnie tym się dzisiaj zajmiemy. To historia o niesamowitej obietnicy, o zderzeniu dwóch kompletnie różnych wizji i ostatecznie o decyzji, która zmieniła absolutnie wszystko.
I to jest no właśnie kluczowe pytanie, prawda? Bo przecież zapowiedź była prosta i jasna. Królestwo jest tuż, tuż, a jednak historia potoczyła się zupełnie inaczej. Co się więc stało? Co poszło nie tak? Spróbujmy to rozwikłać, zaglądając prosto do źródeł.
Przenieśmy się na moment w czasie. Mamy pierwszy wiek, Izrael. Kraj jest pod rzymską okupacją, więc napięcie jest, no, ogromne. W powietrzu czuć mieszankę wielkiej nadziei i totalnej frustracji. I dokładnie w takim momencie na scenę wchodzą dwie postacie. Jan Chrzciciel, a zaraz po nim Jezus. A to, co mają do powiedzenia, jest jak zapalenie zapałki w prochowni.
To hasło trzeba dobrze zrozumieć, bo to nie było tylko takie, wiecie, wyzwanie do bycia lepszym człowiekiem. Nie, nie. Zgodnie z tym, co analizujemy, to była realna, oficjalna propozycja dla całego narodu izraelskiego. Propozycja, żeby w końcu ustanowić to wyczekiwane od wieków królestwo. To była szansa, żeby zakończyć tak zwane czasy pogan, żeby Mesjasz w końcu zasiadł na tronie. No, totalna rewolucja na skalę światową.
Wydawałoby się, że powinni przyjąć taką ofertę z otwartymi ramionami, prawda? A jednak spotkała się z ogromnym oporem. Pytanie brzmi, dlaczego? Ano dlatego, że w grę wchodziło fundamentalne zderzenie oczekiwań. Dwie kompletnie inne wizje tego samego królestwa.
I tu właśnie mamy sedno problemu. Zobaczmy. Z jednej strony jest naród, który czeka na politycznego lidera, na kogoś w rodzaju króla wojownika, kto, no, po prostu pogoni Rzymian i przywróci Izraelowi dawną potęgę, a z drugiej strony mamy Jezusa, który mówi o zupełnie innej rewolucji. Rewolucji, która nie dzieje się z mieczem w ręku, ale w ludzkim sercu. To są po prostu dwa różne światy, które musiały się zderzyć.
Ale to nie wszystko, ten konflikt był jeszcze głębszy, bo nie chodziło tylko o to, jakie to ma być królestwo, chodziło też o to, kto może do niego wejść, jakie są, powiedzmy, warunki wstępne. I tutaj różnice w poglądach były już, no, przepaścią.
Spójrzmy na to porównanie, bo ono jest kluczowe. Mamy z jednej strony ścieżkę faryzeuszy. To jest taka próba, wiecie, zapracowania sobie na Bożą przychylność. Zbudowania takiej wieży z dobrych uczynków, z przestrzegania tradycji, żeby pokazać, patrz, zasłużyłem. A z drugiej strony mamy ścieżkę królestwa, która mówi coś zupełnie odwrotnego. Stop, na to się nie da zapracować. To można tylko przyjąć jako dar, z wiary. To jest absolutnie fundamentalna różnica.
I te słowa Jezusa, no to jest po prostu bomba. On wprost rzuca wyzwanie całemu establishmentowi religijnemu. Mówi im prosto w twarz. Wasz system, wasza sprawiedliwość oparta na uczynkach, to za mało, to nie wystarczy. Wyobraźmy sobie, jaki to musiał być dla nich szok. To było podważenie wszystkiego, w co wierzyli.
No i czuć już w powietrzu, że ten konflikt narasta. Z jednej strony wizja Jezusa, z drugiej oczekiwania przywódców. To wszystko zmierzało prostą drogą do, no, do punktu krytycznego. Napięcie rosło z dnia na dzień i było jasne, że konfrontacja jest tylko kwestią czasu.
I wtedy dochodzi do kluczowego momentu. Jezus dokonuje cudu. I to nie byle jakiego. To był znak, który według ich własnych pism mógł uczynić tylko Mesjasz, działając mocą Ducha Świętego. To był, powiedzmy to sobie wprost, dowód nie do obalenia. I teraz wszyscy wstrzymali oddech, czekając na to, co powiedzą przywódcy religijni, jaki będzie ich oficjalny werdykt.
I oto on, werdykt. Według tej interpretacji, którą analizujemy, to jedno zdanie, to jest absolutny punkt bez powrotu. To jest ten moment. Oficjalne, narodowe odrzucenie króla. To nie było już nie zgadzamy się z nim. To było oskarżenie. Działasz w imieniu szatana.
I żeby zrozumieć wagę tego oskarżenia, to nie była jakaś tam pomyłka czy nieporozumienie. To było świadome stwierdzenie, że dzieło Ducha Świętego, dzieło Boga, pochodzi od diabła. W kontekście tej całej historii to jest właśnie ten niewybaczalny grzech. Akt, który, no cóż, przypieczętował los tej oferty królestwa dla tamtego pokolenia.
A konsekwencje były natychmiastowe i były dramatyczne. Od tego momentu misja Jezusa zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni. Dosłownie wszystko się zmienia.
Historia w tym momencie robi ostry zwrot. Ta publiczna, otwarta oferta królestwa dla całego narodu zostaje, mówiąc wprost, zdjęta ze stołu. A przesłanie? No cóż, zmienia się całkowicie.
Przypomnijmy sobie, jak to brzmiało na początku. Było publiczne ogłoszenie, oferta dla wszystkich. Nawróćcie się, królestwo jest blisko.
A po odrzuceniu to hasło znika. Koniec. Na jego miejsce wchodzi coś zupełnie nowego. Jezus mówi, na tej skale zbuduję mój kościół. Zamiast królestwa dla narodu mamy kościół. To jest, no, totalna zmiana strategii. Ale to nie jedyna zmiana. Zmienia się całe podejście. Po pierwsze, koniec z publicznymi wystąpieniami dla tłumów. Jezus jakby schodzi z tej wielkiej sceny. Po drugie, zaczyna nauczać w przypowieściach, w pewnym sensie szyfrując przekaz. Nawet cuda zmieniają swój charakter, przestają być znakami dla całego Izraela, a stają się raczej lekcjami praktycznymi dla apostołów. To jest po prostu kompletna zmiana priorytetów.
No dobrze, to podsumujmy. Po co w ogóle o tym mówimy? Dlaczego zrozumienie tego momentu, tego historycznego odrzucenia jest tak ważne? Bo to według tej interpretacji jest klucz. Klucz, który otwiera nie tylko Ewangelię Mateusza, ale pozwala też zobaczyć znacznie szerszy obraz.
Mamy więc dwa główne powody tego odrzucenia. Pierwszy, chcieli króla politycznego, a dostali propozycję królestwa duchowego. Kompletne minięcie się oczekiwań. I drugi, polegali na własnej sprawiedliwości, tej zapracowanej uczynkami, a oferta wymagała sprawiedliwości otrzymanej z wiary jako dar. Dwa różne światy.
I to prowadzi nas do sedna tego, po co w ogóle powstała Ewangelia Mateusza. Pisana była głównie dla tych, którzy zadawali sobie jedno proste pytanie. Skoro Jezus był naszym królem, to gdzie jest to królestwo? A Mateusz daje im odpowiedź. Wyjaśnia, że król rzeczywiście przyszedł. Królestwo zostało zaoferowane, ale zostało też oficjalnie odrzucone. I w rezultacie zostało odłożone na później.
I to w zasadzie jest sedno tej analizy. Ale zostawia nas ona z jednym, niezwykle ważnym pytaniem na przyszłość. Bo jeśli królestwo nie zostało anulowane, a tylko odłożone w czasie, to co według tej koncepcji musi się stać, żeby ta prastara obietnica w końcu mogła się wypełnić? To pytanie, które pozostaje otwarte i prowadzi nas w zupełnie nowe rejony dyskusji.